Siemano, tutaj MatiPolska i dzisiaj zapewne będziemy grać na singlu. Więc tak, tu mam już zrobione, o tutaj o. I chyba zaczynamy, nie? Tu już tam zabiłem trochę świnek, ale wyrzuciłem, żeby nie było. Więc tak, to zaczynamy. Ogółem przepraszam was, że wczoraj nie zrobiłem odcinka, bo tak planowałem, że wczoraj zrobię odcinek i się nie udało, bo niestety byłem u wujka. Ale dzisiaj robię odcinek, więc na pewno będzie gdzieś o 17, nie wiadomo, ale będzie. Więc tak, ja zaraz idę na trening, to więc tak gdzieś 6 minut odcinka zrobię, 3 zapewne, nie wiadomo. Ale postaram się dla was zrobić jak najdłużej. Bo zaraz mam trening, a jakby się ktoś pytał, to trenuję piłkę nożną i jest dobrze na treningach. Więc przejdźmy do tematu Minecrafta i tak dalej. Więc tak, kolejny odcinek planuję zrobić bodajże w czwartek. I w czwartek chyba będzie też na temat tej serii. Nie jestem pewny, ale raczej tak. Dzisiaj zajmiemy się... Czym my się dzisiaj zajmiemy? Piszcie mi, czym w następnym odcinku mam się zająć i to zrobię. Nie wiem, na przykład kopalnia, zbieranie rzeczy na domek. I nie wiem co, sami wymyślcie. I tak. Dzisiaj planuję chyba pozdobywać te początkowe itemki, czyli takie coś jak jedzenie, drewno, kobel. No, to tak z 7 minut, nie wiem, chyba 6 minut odcinka na pewno zrobię. Bo tak za bardzo nie mam czasu, ale postaram się. Jakieś EQ można jeszcze zrobić, jak będzie dużo krówek. A na razie mamy na budki, więc poszukam jeszcze jakichś krówek. Kurczaki się przydadzą. Tam jest jeszcze jeden, ale nie chce mi się iść. Mam trochę mało jedzonka. No, jedzonka nam wystarczy, chyba. Raczej nie. Jeszcze zabijam kurczaczka. O. Exp zawsze się przyda.
I może następny odcinek będzie już z intro i z czymś tam jeszcze. Ogólnie planuję wam pokazać jakąś fajną animację, tylko muszę trochę nad tym popracować. Z tydzień? Nie wiadomo, zobaczę. Ale tydzień na pewno. O, już tam widzę krowę. I możliwe, że gdzieś za parę tygodni albo za parę dni będę nagrywał z kimś. Więc zobaczycie. I ten... Co tam jest? What the fuck? Dobra, i ten odcinek planuję zrobić z moim kolegą z klasy. I na temat jakiegoś survivalu, czy coś takiego. Może survival games, zobaczymy. To teraz może... O dobra, jeszcze pójdę po tą krówkę i chyba przejdę do kopalni troszeczkę. Dobra, o, krowa, o, krowa. Mandzio, Mandzio, chodź tu do mnie, Mandzio. Ja ciebie potrzebuję. Dużo Mandzi. Mandzio, Mandzio, bum. Mandzio, chodź tu. Mandzio, znajdź mi Mandzia. Mandzio, Mandzio, gdzie ty być? Mandzio, Mandzio, szukać cię. Mandzio, Mandzio, gdzie ty być? Nie ma Mandzia, dobra. Ale już mamy hełm. A to nam nie wystarczy. O, już widzę węgiel. Ła. Przepraszam was, że robię takie krótkie odcinki, ale po prostu ostatnio jak zrobiłem, miałem wczoraj ten odcinek wrzucić, ale zobaczyłem na ten odcinek i jakieś problemy były, że na przykład pierwsza sekunda to jest na przykład siema, no tutaj MatiPolska i w ogóle ten dalszy ciąg tego filmiku jest inny. Taki jak na przykład, że coś tam widzę krówki, taki tekst, widzę krówki i to widzę krówki nie będzie na przykład w pierwszej minucie, tylko w drugiej. To się samo przestawia, nie wiem. Jak wiecie, jak to naprawić, to mi mówcie. I bardzo dziękuję za to. Dobra, żeby tak samo się chyba nie powtórzyło, to zaraz będę kończył odcinek. No, chyba teraz. Nie, żartuję. Jeszcze na pewno z 2 minutki. Już muszę iść zaraz na trening. O, świnka. A ja nie chcę świnki. Ja chcę kurczaka.
Dobra, to jeszcze trochę drewna wykopię. No, tyle wystarczy. Całe to drzewko. Ogólnie to ja jestem przeziębiony, dlatego tak dziwnie mówię. I planuję chyba w tym odcinku, co będzie po tym odcinku, czyli w tym drugim odcinku z tej serii, planuję, ale nie jestem pewny, zrobić domek. Jak ten pomysł Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, to na pewno zrobię domek. A jak nie chcecie, żebym budował domku, to napiszcie w komentarzach, co mam zrobić. I po tym drugim odcinku z tej serii planuję nagrać z kolegami jakiegoś mecza piłki nożnej czy coś w tym stylu. Dobra, to ja idę już na trening i to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Na razie, cześć!